Wywodzi się z kultury anglosaskiej, ma ponad pięciowiekową tradycję i obchodzony jest czternastego lutego. To święto zakochanych, Dzień Świętego Walentego. Wyrażanie uczuć w tym dniu ma wyjątkowy charakter, ale zwyczaj ten nie musi być przypisywany tylko zakochanym. Okazywać sympatię możemy wszystkim, których lubimy. W Środowiskowym Domu Samopomocy odbyło się z tej okazji specjalne spotkanie, było muzycznie i bardzo walentynkowo. Podopieczni domu zaprezentowali najpiękniejsze piosenki o miłości, a obok muzyki była również poezja. Niektórzy przygotowali na tę okazję własne wiersze, oczywiście o miłości.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, żono moja.
Zapożyczone z kultury anglosaskiej walentynki nie mają jeszcze w Polsce silnej tradycji. Znane są od lat dziewięćdziesiątych i początkowo napotykały spory opór części społeczeństwa, które niechętnie patrzyło na wprowadzanie do polskiej tradycji obcych zwyczajów. Jednak jakby na to nie patrzeć, sama idea tego święta jest bardzo sympatyczna. I chociaż wartości uniwersalne, jakimi są miłość i przyjaźń, należy pielęgnować stale, bez szukania specjalnego pretekstu, dlaczego nie zaakceptować tego miłego dnia? Przecież jeśli chodzi o tę delikatną sferę uczuć, to akurat wszyscy ich pragniemy, niezależnie od tego, kto i w jakim dniu im patronuje.